Cześć, z tej strony Marek, witam Was jak co tydzień na naszym kanale o aranżacji wnętrz. Zdecydowaliście, że chcecie jako pierwszy zobaczyć odcinek, jak dobierać drewno do drewna, kolor drewna do innego koloru drewna, jakie błędy można w takim zestawieniu zrobić, czego po prostu nie robić. Powiem Wam dokładnie 10 takich błędów, które często można zobaczyć. Pokażę Wam na konkretnych przykładach, czego nie robić, dlaczego coś się może różnić. Powiem Wam też, co warto zastosować, jeżeli mam kilka rodzajów drewna. No i później podam Wam taką checklistę, <laughs> no tak, jak to teraz modne jest, do sprawdzenia i do zadania sobie pytań, mając różne kolory. Jeżeli sobie odpowiesz, powiesz na tą checklistę i powiesz OK, tak, tak, tak i tak, to będę wiedział i Ty będziesz wiedzieć, że połączenie tego drewna jest OK. Dobra, pierwszy punkt częsty. Podobne kolory są do siebie. I to jest najczęstszy chyba błąd, dlatego zaczynam od niego. Ludzie wybierają płytkę jakąś tam drewnopodobną, powiedzmy, i mają panel drewnopodobny. I bardzo często na konsultacjach wnętrzarskich i nie tylko spotykam się, że ludzie mi pokazują, że takie coś chcą wybrać. No i niestety zazwyczaj to jest błąd. Popatrzcie, to są dwa różne kolory. Dwa różne kolory. Widać, widać, że widać. No i a zazwyczaj tak jest, że płytkę będę miał właśnie w takim kolorze, a później panel w takim kolorze. Nie będzie to idealne, nie będzie to identyczne, bo to są dwa różne materiały. I to będzie się różnić, no musi się różnić. Dlatego nie dobiera się takich samych kolorów. Dobieramy albo z tej samej, ja Wam pokażę moją podłogę, jak to wygląda, ale tutaj też mam takie panele, oczywiście podłogi z natury to są takie panele i to są różne panele, tak widać, to są różne panele, ale z tej samej serii, czyli one będą pasowały. Ja pokażę Wam później na mojej podłodze lepiej, jak na całej powierzchni, jak to wygląda. Później mogę dobierać na zasadzie kontrastu, że coś jest jasne, to nie pasuje, od razu mówię, to nie pasuje, ale coś jest jasne, coś jest ciemne. Ta sama, no to za chwilkę powiem, ta sama barwa musi być, ale nie mogę dobierać tak, żeby to było podobne. Właśnie drugi błąd, barwa kolorystyczna. Mamy coś takiego jak naturalne. Czekajcie, tu mam płytkę. Zimne i ciepłe. To jest ciepły kolor.
To jest naturalny i to jest zimny. Ciepły z zimnym nigdy nie będzie pasował. Często jest tak, że wchodzicie gdzieś do wnętrza, jest ładne wnętrze, jest wszystko ok według Was, ale kurde, jest jakiś dysonans, coś się gryzie. Często jest właśnie na zasadzie kolorów, nie tylko przy drewnie, na zasadzie kolorów, że coś po prostu tu się zgrzyta. Można czasem, bo wiem, że nie jest łatwo rozróżnić, co jest ciepłe, co jest zimne, czy naturalne, czy zimne i naturalne, bo często to jest bardzo, bardzo podobne do siebie. Tak więc czasem łączy się ciepłe z naturalnym lub zimne z naturalnym. To wymaga już troszkę wprawy, ale tak się to robi. Bywa. No ale najlepiej oczywiście naturalne z naturalnym, zimne z zimnym, ciepłe z ciepłym. Trzeci bardzo powszechny błąd. Mamy na przykład na zasadzie kontrastów dobraną płytkę. Ja Wam pokażę mój stół za chwilkę. Często jest tak, że mam kolorystycznie na przykład dobrze dobrane, barwą dobrze dobrane, a dalej jest dupa. Dlaczego? Bo drewno ma różne usłojenie. To ma naturalne, bardzo takie, ma takie modyfikowane usłojenie, tu lecą tak jakby klepki. Tu lecą klepki, no właśnie. Te leci tak półokrągło, tak? Takie duże słoje. Tu, to jest oczywiście, to jest Halifax, to tutaj mamy czarne wstawki. A na tym panelu mamy sęki. U mnie mamy sęki. No i wtedy to po prostu będzie się ze sobą gryzło. Nie łączy się tak, żeby były te różne usłojenia na różnym drewnie. Kolejny błąd, ostatnio właśnie na konsultacjach miałem tak, że <clears throat> mamy zbyt wiele drewna. Za dużo tego drewna. Słuchajcie, starajmy się 2-3 drewna zrobić, nie więcej, bo no łatwo wtedy wejść z problemem. Czyli mamy podłogę często drewnopodobną, mamy coś na meblach w kuchni na przykład, mamy stół, ok, w porządku, ale nie róbmy później tego, wiecie, ściany jeszcze drewniane, stoliki drewniane wszystkie i tak dalej, bo to wyjdzie miszmasz. Zobaczcie ten mój stolik. Znacie go, mój stolik pomocniczy, jak go tak nazywam. I on tutaj kolorystycznie idealny nie jest, ale jest kolorem, o, od razu Wam pokażę tą moją podłogę. Jest kolorystycznie ok. I druga rzecz, słojami pasuje, barwą pasuje i on tu pasuje. Zobaczcie tą moją podłogę. Widzicie, u mnie są różne kolory tego drewna, dlatego łatwo mi będzie później dobrać drewno jakieś inne.
Czarne sęki, dosyć dużo ich jest i w miarę wyraźne słoje. Teraz, jeżeli chcę inną podłogę, czy inny kolor drewna dobrać, szukam kolorystycznie, a będzie mi łatwo, bo mam różne kolory, dobrać i ewentualnie albo słoje, albo sęki jak ma. Z tej ściany po lewej stronie byłoby ok, jeżeli chcę, żeby całe wnętrze było takie łagodniejsze, nie takie rustykalne. Byłoby ok. I kolejny częsty błąd, a szczególnie w dzisiejszych czasach, bo wykorzystujemy nie tylko drewno naturalne, ale różne panele winylowe, panele ścienne winylowe, płytki drewnopodobne, laminaty, tak? I wybierajcie firmy, wybierajcie płyty, które nie udają drewna za bardzo. To znaczy, tak jak ja mam tu ten panel na przykład, to słyszycie, czuć tą strukturę pod palcem, ale czuć ją po prostu, tak? Tu są lekkie wgłębienia, tak samo jak na naturalnej desce, ale tu na tej płycie, no tutaj palcem szoruję, nie ma żadnych tutaj wgłębień, no jest rysunek, po prostu zwykły rysunek. I to widać później, to jest po prostu takie sztuczne. No jeżeli będzie to coś za bardzo sztuczne, szczególnie w laminacie niestety to tak może wyglądać. Mówię niestety, bo ja laminat bardzo lubię, bo jest tanim materiałem, a bardzo, bardzo solidnym. Tak więc to widać. No ale tu mam deskę naturalną, pociachaną, widać, to jest gruba deska, fajna deska. No i tu widać tą strukturę, to czuć. Ja myślę, że każdy wie, o czym mówię. To nie chodzi o to, żeby był rysunek drewna, tylko żeby to była naprawdę taka struktura i odwzorowanie idealne tego drewna. I okej, teraz zobaczcie przykłady, co z czym się nie połączy, ewentualnie co się połączy, żebyście konkretnie wiedzieli, jak dobierać takie drewno. Na kamerze to może tak nie widać, szczególnie jak jest w cieniu, ale tak, to moja podłoga jest dosyć ciepłym kolorem, no tak można powiedzieć ciepłym. Widzicie, ta deska za nic by nie pasowała, bo jest chłodniejszy odcień. On jest taki, no tak, naturalny, bardziej w chłodny idzie. A ta moja deska, no w całości w cieniu może by wydawać się chłodna, ale ona jest ciepła, na 100% ciepła deska. Tutaj mamy naturalną barwę, to jest naturalna barwa. Ta jest chłodna i tu nie chodzi o kolor, tylko no, o to takie wrażenie, czy ciepłe, zimne, czy bardziej naturalne to jest.
Tu jest w miarę dwa kolory, gdyby się stykały gdzieś, jeszcze byłbym w stanie zrozumieć, bo mają chłodną barwę. No słoje tutaj idealnie nie pasują, tak więc to mogłoby się różnić.
Bardzo fajnie to teraz widać w tym zestawieniu. Mamy kolory, tak, odcienie, sęki, słoje, ogólnie taką strukturę. I tak, to jest ciepła barwa.
To jest naturalna, to jest chłodna, to o dziwo jest naturalna. Kolor jest taki. To jest nie tylko, że naturalna, to tak naprawdę w świetle takim normalnym, może nie na kamerze, bo patrzcie, zaglądam tu i tu, jest lekko kolor wchodzi w zieleń. Ta płytka, bo to jest płytka, ta płytka, kolor wchodzi w czerwony. I to jest bardzo fajnie pokazane. Jak mamy machoń, byśmy mieli na przykład machoń na podłodze, tak, no to mogę dać, no kto daje kalwados teraz, ale bym mógł dać kalwados na frontach na przykład. Ale o dziwo, tamta ściana też w miarę by pasowała, to znaczy, no nie pasuje to. Dlaczego nie pasuje? Kolorystycznie jeszcze z tych wszystkich chyba by to pasowało najbardziej, ale tu ma czarne sęki, użyłowanie, a to nie ma, nie? Zobaczcie, tu mam fornir, czyli drewno naturalne, ale ono jest modyfikowane. Nie ma żadnych większych słojów, sęków i tak dalej. I teraz, gdybym dał taką deskę gdzieś, ono nawet kolorystycznie by w miarę mogło być, bo na zasadzie kontrastu, no dobra, nie jest idealne, ale o co chodzi? Tu, bo to jest, jak widać, dom Halifax, przez te czarne stawki słoje, przez te żyłki, no nijak się to ma do rzeczy, no jak pięść do oka, tak? Widzicie? Ta podłoga nie będzie pasowała. Ta podłoga by nie pasowała teoretycznie na zasadzie kontrastu, może, ale przez to, że ma słoje, szeroka deska, no nie do końca. Ta ściana, dlatego warto dobierać, no ja oczywiście mam tu podłogi z natury, bo je znam, lubię i polecam. Tak więc to jest podłoga z natury, ale ściana też jest podłogi z natury, także warto dobierać też z tych firm, które mają komplety. No i tutaj fajnie to widać, że to z tym by pasowało, a z tym już niekoniecznie, bo barwa, taki no, odcień tego koloru nie jest idealny. Najprostsza taka checklista przed podjęciem decyzji, czy drewno do drewna pasuje ze sobą. Pierwsze, czy kolory nie są za bardzo podobne do siebie. Który kolor będzie dominował? Zalecam, żeby dominowała podłoga tak jak u mnie to jest, żeby później łatwiej dopasować do siebie inne elementy. I kolejna rzecz, czy barwa, czyli ta temperatura jest odpowiednia, to drewno zgadza się ze sobą. Czy coś jest ciepłe z ciepłym połączone, zimne z zimnym, czy naturalne z naturalnym. Ewentualnie możemy mieszać naturalny z zimnym, czy naturalny z ciepłym, ale tu już trzeba, no, wymaga to troszkę wprawy. Czy jest coś, co łączy to drewno wizualnie i czy sprawdziłem dany odcień drewna no, w świetle naturalnym? I jeszcze jeden bardzo wielki i częsty błąd. Nie sprawdzamy koloru drewna, odcienia drewna u siebie w domu, tylko w sklepie. No,
Nie ma możliwości. Tu widać u mnie nawet, jak było na słonko i cień, jaka jest różnica. Musimy każdą płytę, każdą płytkę, każdy fornir wziąć próbkę do domu i zobaczyć, jak to u nas będzie wyglądało, a nie w sklepie przy źródle światła, nie wiem, 3000 kelwinów, tak, ciepłym. Tak więc zobaczcie to u siebie, połączcie te dwa materiały i wtedy macie pewność, jak to będzie wyglądało. Ok, wierzę, że teraz będziecie wiedzieli, jak dobierać drewno jedno do drugiego, kolor do koloru, że nie zrobicie żadnego z tych błędów. Pamiętajcie o tych kilku wskazówkach. Pamiętajcie, że ja Wam mogę dobrać kolor drewna do drewna, jeżeli chcecie, na konsultacjach i nie tylko. Zapraszam Was do e-booków, tam też opisałem o tym, jak dobierać kolory do siebie. Tak więc zapraszam i do tym, jak urządzić kuchnię i jak urządzić mieszkanie. I ewentualnie, jeżeli ktoś chce skorzystać z moich usług projektowych, to oczywiście jestem do dyspozycji. Odezwijcie się na maila kontakt@mareksulowski.pl i wtedy porozmawiamy dalej, czy na temat konsultacji, czy na temat projektu całego wnętrza. A na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć.